Ona popuszcza, Adaś. Ona popuszcza.
Chudnie znaczy się. Chudnie Halina. I czwartą tą halkę.
Ja bym przyjechała, no nie wiem jak to wiesz, no.
Halinka idzie na wodę się przyzwyczaić.
Dobrze, dobrze, kochanie. No.
Sutki stanęły, ty. Z zimna i sutki stanęły.
Do, do, dopompowałeś.
Parasole do góry.
Halina wyzyna.
Dobra. Już.
Akcja. Mamy.
Witamy, nowa świecka tradycja. Witam wszystkich zgromadzonych. To będzie... O, jest pan operator z kamerą. Proszę włączyć komórki, tak? E, co roku będziemy topić halinę. Od jutra gwarantujemy wam, że będzie piękne słońce. E, nasza tradycja jest taka, że nie możemy się pozbyć Haliny, gdyż Halina jest bardzo rozrywkowa. To, że miała takie życie, jakie miała, że pracowała tam, gdzie pracowała, u nas każdy znajdzie miejsce, więc wszyscy razem wyrzućmy Halinę.
Może...
Pomóżcie mi.
Dobra, bez tego pana.
W którą stronę?
Wrzucamy ją w tamtą stronę.
Zabiorę cię.
Uwaga, żeby nas słup nie walnęła, bo się zabije.
Zabiorę cię właśnie tak.
Płyń, Halina! Jak to się mówiło? I tam coś.
Geronimo.
Co?
Geronimo.
Płyń i coś tam...
Z prądem.
Nie, jak było jak...
Przez e, morza
Płynie.
Aha, chwaly imię siedliska i nas.
oceany, tak jest.
Tak.
Aaaa! Jezus, moc!
Uwaga, bardzo ważne, bardzo ważne. Ratownik. Adam! Ona jest bardzo lekka! Płetwonurek dwudziestego wieku. W dwudziestym pierwszym wieku. Dobry jest! Jest! Adam! Adam, Adam, Adam!
A jak go porwie?
Michael Phelps normalnie.
Zakręt!
Czekaj, zdjęcie.
Adam, jeszcze raz, bo nie wyszły nam nagrania.
Dobra.
Idzie na drugą stronę.
Usta, usta, Adam.
Halina trochę nie... nie.
Kolana jeszcze biegły na drugą stronę. O.